No hej! Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku przedstawię Wam import z Ekwadoru i nie powinnam się aż tak cieszyć, ponieważ jest on nie w pełni udany, ale zanim do tego przejdziemy, to chciałabym Wam podziękować, ponieważ ten mój kanał subskrybuje już ponad 300 osób i ja w ogóle się tego nie spodziewałam. Myślałam, że moja widownia się ograniczy do mojej rodziny i znajomych. I to jest bardzo przyjemne uczucie, więc dziękuję bardzo. No dobrze, a teraz już wracam do głównego tematu tego odcinka. Moi drodzy, zamówiłam z Ekwadoru 6 roślin. 3 są dla mnie, 3 dla mojej koleżanki Angie. I teraz tak, zamówiłam 7 lipca, złapałyśmy się na promocję. Nie pamiętam dokładnie ile, wydaje mi się, że 15%, ale to tak, no nie jestem pewna. A rośliny dotarły do mnie dzisiaj, a dzisiaj jest 4 sierpnia. Więc szły niecały miesiąc i oglądałam wczoraj jeden z importów innego zielonego kanału i widziałam, że tam rośliny dotarły w takim sobie stanie i dzisiaj również bałam się, jak odpakowywałam moje rośliny. No i ten strach był nieco uzasadniony. Ale dobra, w ogóle zaczęłam od złej energii niepotrzebnie, więc na początek pokażę Wam rośliny, które przyszły w bardzo fajnej kondycji i myślę, że wszystko będzie z nimi dobrze. To jest, moi drodzy, pastazanum. Bardzo duże, sercowate liście. Są nieco pogięte, natomiast nie ma żadnych uszkodzeń mechanicznych. Są jeszcze delikatnie brudne, ale no to nic. Tutaj są 4 liście, tutaj idzie piąty liść. No i teraz zobaczmy sobie, jaka jest mniej więcej bryła korzeniowa. Ja tutaj widzę już jakiś zgniły katafel stary. No jakiś... O kurcze! Ojej! <laughs> Ale hit! U dołu mojej rośliny wyrasta drugie pastazanum, bardzo malutkie. Chciałam w ogóle, to znaczy tak mi się wydaje, że to jest pastazanum, no może coś innego tutaj się zalęgło, ale to jest niesamowite.
O, będzie później trochę sprzątanie. Spróbuję tak Wam pokazać. Moi drodzy, no pastazanum, jak widzicie, jest w bardzo dobrym stanie. Ma ma bardzo ładny system korzeniowy. Ja poza kamerą wszystkie korzenie oczyszczę, tak jak na tyle, ile mogę i wszystkie te rośliny włożę do wody, żeby one się napiły porządnie. Natomiast teraz na pierwszy rzut oka mogę powiedzieć, że wszystko jest w porządku z korzeniami. To, że tutaj jest ukryta <laughs> druga roślina, to w ogóle rozbiło bank. Fantastycznie. Kiedyś usłyszałam, że każdy z nas skończy z pastą, więc cieszę się, że ja swoją pastę mam. Z tej rośliny jestem bardzo zadowolona. Tu są jakieś zgniłe ogonki liściowe, jakiś taki podgniły katafel. No ale to nic, to wszystko jest do wyczyszczenia. Także z tej rośliny się bardzo cieszę. Druga roślina to Philodendron El Chocoret, którego jeden liść na pewno się z nim pożegnamy. Pozostałe liście, <clears throat> tutaj widzę na jednym liściu uszkodzenie mechaniczne, w które tak jakby wdał się grzyb, więc ten liść mi się nie podoba. Tutaj drugi, który się ukrył. Ok, on jest cały. Ma jakieś uszkodzenie mechaniczne, ale takie bardziej przetarcia. Ten też jest ok. I ten też. No ma jakieś takie, wiecie co? Ok, skorkowacenie delikatne na liściu. Tutaj idzie już nowy liść. No z tym jednym się na pewno pożegnamy. Philodendron El Chocoret ma welwetowe liście. Jego tyły są takie bordowe. No i cechą charakterystyczną dla tej odmiany są te limonkowe, wyróżniające się nerwy. Okej, no zobaczmy, co się dzieje w korzeniach. <laughs> Ojejku, wszystko mi się tu kruszy, ale będę miała sprzątania.
Wiecie co? Nie wiem, czy dobrze widzę, ale wydaje mi się, że tu urósł nowy stożek wzrostu i że tutaj jest kolejna roślinka, więc w ogóle powtórka z rozrywki z pastazanum. Jeśli tak, no to wybaczam tego jednego liścia w fatalnym stanie. Ale też nie jestem pewna, czy to nie jest przypadkiem po prostu... No nic, będę musiała się temu przyjrzeć, ale być może tutaj jest drugi stożek, a być może wcale nie. Także zobaczę sobie dokładnie, jak oczyszczę korzenie. No ta sadzonka jest na pewno większa od poprzedniej, to znaczy ma więcej liści, nawet jeżeli odejmiemy tego jednego, który cały zgnił. System korzeniowy na pierwszy rzut oka jest w porządku. Nie no, cieszę się z tej rośliny, cieszę się. No, jak zobaczyłam tego liścia, to od razu mi się tak troszkę posmutniało, ale no wiecie, roślina ma to do siebie, że odrasta, także chyba machnę na to ręką i będę się cieszyła tym, co tutaj mam. Zobaczyłam teraz pod światło liścia i te limonkowe nerwy. Przepięknie to wygląda. Postaram się Wam na przebitkach to pokazać. A jeżeli tego nie uda mi się oddać, to musicie mi uwierzyć na słowo, że wygląda to przepięknie. Dobra, no to to jest El Chocoret. Kolejna roślina to Philodendron Plowmanii Citrus. Sadzonka trzylistna, z czego ten jeden liść na pewno jest już do odcięcia. I te liście tutaj, jak widzicie, mają żółte zmiany. Ten liść również, na tym troszkę mniej widać, ale on też ma żółte zmiany. Ale ogromne liście ma, piękne. Bardzo piękne. Widzę już tak na pierwszy rzut oka to, czym różni się od Plowmanii, które już mam. To jest brak falbanek tutaj na ogonku liściowym tuż przy blaszce. No i Plowmanii jednak te ogonki ma zupełnie innego koloru. Później na przebitkach pokażę Wam porównanie pomiędzy tym Plowmanii Citrus, a tym Plowmanii, które przyszło do mnie w poprzednim imporcie. No cóż, no powiem Wam, że trochę martwią mnie te żółte plamy. Zobaczmy, jak tam korzenie. Może tutaj również będzie jakiś nowy stożek wzrostu. Dobra, tutaj o wiele łatwiej poszło. Na pierwszy rzut oka bardzo ładna bryła korzeniowa.
Te korzenie są zdrowe, jest ich bardzo dużo. Żadnych zgniłków nie ma, nie widzę żadnych też zasuszonych, więc w żadną stronę złą te korzenie nie poszły. Bardzo dobrze, jak korzenie są zdrowe, no to już połowa sukcesu. Dobra, a ja tutaj z ręką w podłożu. Philodendron Plowmanii Citrus. Teraz, moi drodzy, rośliny, które kupiła moja koleżanka. I na pierwszy ogień idzie Filek Verrucosum Amazon Sunset. Tu jest jego jeden liść. Tutaj jest już ogonek, który zgnił, więc po prostu to wyrzucę już. No ta roślina przyszła w bardzo złym stanie. Tutaj wiem, że widzicie jeden liść, ale co zabawne, może, no nie wiem, czy zabawne. Tutaj jest drugi liść, który się schował. No, jedną ręką to się ciężko operuje. No, ma takie wybarwienie. Bardzo jesienne. Ale jakby była roślina z taką wariegacją, to myślę, żebym ją kupiła, bo robi wrażenie. No, ten liść na pewno możemy spisać na straty, ten żółty. <clears throat> A ten nie wiem. Nie wiem, trudno mi powiedzieć. Ok, zobaczmy jak korzenie. Moi drodzy, no powtórzę się. Na pierwszy rzut oka te korzenie wydają się <clears throat> być bardzo ładne. Oczywiście one są w podłożu, więc no, tu się ułamał jeden. No to dobra, to jest do odcięcia. Oczywiście one są w podłożu, więc ja nie wiem, w jakim one finalnie będą stanie, bo być może jak je oczyszczę z tego podłoża, to tam znajdę albo zgniłe, albo zasuszone. No tego nie wiem. Natomiast no teraz, tak jak patrzę na tę bryłę, która jest zatopiona w tym podłożu, albo na odwrót, no to wydaje mi się, że jest w porządku. <clears throat> Natomiast no tutaj to, co się dzieje, to jest katastrofa. Ale jak patrzę na te włochate ogonki, to mu wybaczam. Ale z drugiej strony to nie jest moja roślina, więc Angie, przykro mi, że taki do ciebie dotarł.
Wiem, że w ogóle Verrucosum lubi się obrazić na nas po przyniesieniu do domu, opuszcza liście, jest taki smutny przez kilka dni albo w ogóle przez już resztę tego bytowania u nas. Natomiast no, nie spodziewałam się, że aż tak odchoruje ten import. Jak patrzę z tej perspektywy, zobaczcie, może wy to zobaczycie. No to te liście wyglądają pięknie. Czy one tylko tak pod światło u mnie wyglądały? Okay. Verrucosum Amazon Sunset. No i w sumie jest taki sunset. Tak dopiero teraz do mnie, szczególnie ten od tyłu. Zobaczcie. Czyli co, wszystko się zgadza? To jest Plowmanii, Philodendron Plowmanii. Bardzo gęsta sadzonka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem liści. Siódmy tutaj taki malutki. On już, z nim się pożegnamy na pewno. Tutaj jeden jest już, o, no prawie się rozwinął. Nie no, te Plowmanii to są przepiękne. Piękne. Och, jakie piękne, piękne. Swoim się tak nie zachwycałam. Tym, który z tego importu, bo w tamtym imporcie swoim się strasznie zachwycałam, bo piękna roślina jest naprawdę tak urzekający. Jak jeszcze nie macie, to bardzo Wam polecam. Chociaż podejrzewam, że dużo osób już go ma, ponieważ to jest popularna odmiana. Ale jeżeli jeszcze go nie macie, to bardzo, bardzo, bardzo Wam polecam. Robi na żywo jeszcze większe wrażenie na pewno niż tam w kamerze. Moi drodzy, powtórzę się, na pierwszy rzut oka korzenie są w porządku. Myślę, że cała roślina prezentuje się bardzo zadowalająco i to jest naprawdę dużo większa sadzonka niż ta, która przyszła do mnie. Ale no to wydaje mi się, że oznacza tylko tyle, że stała o kilka tygodni dłużej w szklarni i po prostu urosła, a mój został wcześniej wysłany i nie mógł tak urosnąć. I tyle. Ok, Philodendron Plowmanii.
Chociaż nie wygląda, to to jest Philodendron El Chocoret. Miał jeszcze jednego liścia, ale został u mnie w rękach. W ogóle wiecie co? Tak do mnie dotarło, że to jest chyba moja sadzonka, a tamta pierwsza El Chocoret jest Angie, bo ja zamówiłam mniejszą, a ona zamówiła większą. I na początku pomyślałam, że chodzi o wielkość liści, a teraz się zastanawiam, czy nie chodziło o, wiecie, o wysokość, bo ta pierwsza była wyższa. Miała mniejsze liście, ale była wyższa. Nie wiem, sama nie wiem. Będziemy musiały to rozstrzygnąć. Albo rzucić kostką, czy tam monetą. No nic, no El Chocoret to jest El Chocoret, wygląda źle. Ten katafel jest tak rozmiękły, że aż fe. Aha, to mech, ojejku, wyglądało to bardzo dziwnie. No i powiem Wam, że te korzenie wcale na pierwszy rzut oka nie wyglądają dobrze. One są zgniłe. Dużo zgniłków, dużo, dużo, dużo zasuszonych korzeni, które później ktoś podlał i one są takie sucho zgniłe. O, wiecie co, tu chyba będzie reklamacja. Nie, no bo to jest... To jest pleśń? Nie, co to jest? Nie wiem. Nie, no nie, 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 nie. Pozwólcie, że już nic nie będę mówiła o tej roślinie, tylko pokażę ją Wam i... No dobrze, wszystkim tym filodendronom oczyszczę teraz korzenie z podłoża. Te liście, czy ogonki, czy cokolwiek, co nadaje się do usunięcia, to usunę. No i tyle. I zobaczymy, jak dalej będą się miały. Dla kontrastu do tego El Chocoret wezmę filodendrona pastazaną, który wygląda jak spod igły. Wiecie, import chyba właśnie z tym się je, że czasami dojdą do nas rośliny, które są w fantastycznym stanie. Wystarczy zapewnić im podstawową opiekę i po prostu będą dalej rosły, a czasami przyjdzie do nas import, który na początku nas nie zachwyci. Mogą być straty, mogą być zgniłki, mogą być zasuszenia.
No zdarza się, no to też jest takie trochę ryzyko, bo wiadomo, że jakbyśmy poszli do kwiaciarni ulicę dalej i byśmy sobie kupili rośliny do domu, to ona prawdopodobnie nie przeżyłaby takiego szoku, jak te rośliny, które lecą do nas przez połowę świata. Ale jestem, nie wiem, czy jestem zawiedziona, bo też nie chcę używać takiego mocnego słowa. Może bardziej jestem zdziwiona, że te rośliny przed chwilą wyleciały z Niemiec i one tam były przypakowywane, ponieważ rośliny z Ecuagenery nie lecą prosto do nas, do Polski, do naszego domu, tylko one lecą do Niemiec, gdzie są przepakowywane i dostają paszporty i dopiero wówczas z tych Niemiec lecą bezpośrednio do nas. Więc parę dni temu ktoś tej roślinie przyklepał paszport, spakował ją i wysłał. I nie wiem, czy ona wtedy już była w takim stanie, czy te kilka dni ją tak zmarnowało. No nic. <laughs> Moi drodzy, dziękuję, że byliście ze mną dzisiaj przy przeglądaniu tych roślin. Ja no chyba jeszcze w tym roku zamówię, ale wydaje mi się, że poczekam do września, może do początku października z tym zamówieniem. Bo muszę na chwilę to odchorować, a też nie warto zamawiać teraz, bo sierpień pewnie będzie gorący, więc te rośliny też nie będą miały najprzyjemniejszej dla siebie podróży, także żeby zmaksymalizować ich przetrwanie, to o kolejnym zamówieniu, jak już pomyślę, na wczesną jesień. Tym miłym akcentem i jesiennym El Chocoredem, nie wiem, czy on się odmienia, jesiennym El Chocored. Żegnam się z Wami i życzę Wam dobrego dnia, dobrego wieczoru i dużo zielonego. Pa, pa!